My pana pouczamy.
Uszkodzone mięśnie szyi. Uduszenie. Tak jest. I pozostaje jedno pytanie.
Kto to był?
Pana ojciec zaginął.
Co?
Uroczysko. Od poniedziałku do czwartku o 20 w Czwórce.
A jeśli pierwszą opiekunką Hultaja była genialna astronomka, która pewnego dnia została porwana przez kosmitów? Bo niby dlaczego ktoś miałby oddać najlepszego psa na świecie do schroniska? Adoptuj, dla dobra psów.
Niewygodna proteza nie przeszkodzi nam w pójściu na bal. Z Corega Max mocowanie plus komfort zapomnisz, że nosisz protezę dzięki warstwie amortyzującej nacisk.
Stwórz z protezą zgrany duet dzięki To jest wyrób medyczny.
Corega!
Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish.
Perfumy do tkanin Eden. Kwiatowy zapach, który trwa, trwa i trwa.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego. Trzeba stosować spray. Ale który? Przetestowałem kilka i polecam Acustone. Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy. Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia. Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone. Słuszny wybór.
Radzę sobie z objawami menopauzy. Klimea Forte z maksymalną dawką izoflawonów uwolniła mnie od uderzeń gorąca, wahań nastroju, a nawet nadmiernej wagi. Ale w okresie menopauzy również kości mogą ulec osłabieniu. Dlatego teraz Klimea Forte dostarcza solidną porcję wapnia i aż 2000 jednostek witaminy D3. Klimea Forte sprawia, że jestem spokojna o moje kości i wolna od objawów menopauzy. Klimea Forte, by menopauza nie dała ci w kość.
W świecie bardziej velo nawet dużym wyzwaniom łatwo sprostasz niedużym telefonem.
Sprawdź, jak to jest!
Sprawdź, jak to jest, gdy możesz wziąć wygodny kredyt do 200 tysięcy złotych w 100% online i przeznaczyć go na podróż, na pasję, na remont, na co tylko chcesz. Velobank. Wybierz świat bardziej velo.
Znasz to? Przez noc przybierasz na wadze. Pojawia się brzuszek, boczki, a nawet puchną palce. To przez wodę, która może gromadzić się w organizmie, zwłaszcza w drugiej fazie cyklu. W takich sytuacjach pomaga mi Hydrominum. Hydrominum zawiera tylko naturalne wyciągi roślinne i wspomaga szybkie i skuteczne usunięcie nadmiaru wody z organizmu. Dzięki Hydrominum znikają wahania wagi, opuchnięcia, brzuszek, boczki, a nawet celulit wodny. Wypróbuj Hydrominum. To działa. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Straciłam wszystko, na co pracowałam latami.
Pozwól mi się sobą zaopiekować.
Dziećmi.
Sonia zastanawia się nad wyjazdem na wymianę do Irlandii.
Jaką wymianę? Możesz wziąć kredyt.
Ana, co się wydarzyło?